Jeśli chcą Państwo sobie uporządkować najważniejsze informacje z minionego tygodnia z naszego regionu, mają Państwo kwadrans, to proszę zostać z nami. To program 7 dni Opolskie. Magdalena Antoszak, witam i zapraszam. Miniona niedziela w naszym regionie upłynęła tanecznym krokiem, a to za sprawą pierwszego ogólnopolskiego turnieju tańca narodowego w formie towarzyskiej, który odbył się w Kluczborku.
W widowisku wystąpili tancerze w każdym wieku, od najmłodszych w wieku 7 lat do seniorów. Uczestnicy zatańczyli krakowiaka, oberka, kujawiaka oraz mazura.
Moja siostra już chodziła, nie pamiętam od kiedy, i zobaczyłam, jak ona tańczy, i mi się to spodobało.
Tata zaczął tańczyć, więc babcia raz mnie zabrała do takiego zespołu w Chełmie i mi się też spodobało. I weszłam w żywioł taty.
Z kolei mieszkańcy Strzelec Opolskich mogli zanurzyć się w dźwiękach z repertuaru Andrzeja Zauchy podczas 10. edycji Strzeleckich Ogrodów Jazzowych.
Zarzewiem tych koncertów był śpiewnik z piosenkami Andrzeja Zauchy. W ten sposób narodziła się idea koncertu, który przybliżył jego sylwetkę, jego twórczość. Bo tak sobie pomyślałem, że Zaucha jest znany tylko z Czarnego Alibaby, czy być może z utworu Bądź moim natchnieniem.
Natchnieniem tego spotkania, również muzycznego, były wiara i miłość do ojczyzny. W parafii grecko-katolickiej w Opolu odbył się koncert w wykonaniu polsko-ukraińskiego chóru, jednego z nielicznych w kraju działających przy parafiach Kościoła Wschodniego.
Jest to chór amatorski i składa się z osób wielu zawodów, wielu branży, którzy poświęcają swój czas.
W poniedziałek informowaliśmy o dużej fabryce narkotyków w Małej Wsi. Policja zlikwidowała wytwórnię klefedronu nieopodal Świerczowa. Skonfiskowano setki litrów półproduktu i kilkadziesiąt kilogramów narkotyków. To już kolejny taki przypadek w tej gminie.
Dwóch mężczyzn wynajęło w tej miejscowości stodołę. W środku ustawili linię produkcyjną do wytwarzania syntetycznych narkotyków. Skończyło się wizytą policji.
Ujawniono znaczne ilości narkotyków, bo 7200 litrów płynu zawierającego 4-CMC, tak zwany klefedron oraz 15 kg już gotowego, skrystalizowanego produktu.
Zmieniamy temat. Więcej łóżek dla pacjentów i lepsze warunki leczenia. W Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Opolu oddano do użytku skrzydło oddziału chorób wewnętrznych.
Zostało przeznaczone na rozwinięcie naszych specjalności w zakresie endokrynologii, alergologii, diabetologii. To też pozwoli na zwiększenie łóżek do gastrologii, tak abyśmy mogli realizować wszystkie procedury akredytacyjne, te, do których ten oddział jest powołany.
Ukończenie inwestycji na ostatniej prostej. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad przedstawiła postęp prac związanych z budową chodnika i ścieżki rowerowej przy drodze krajowej nr 46 między Dębską Kuźnią a Schodnią. Inwestycja za 11 milionów złotych jest zakończona, ale na jej otwarcie trzeba jeszcze miesiąc poczekać.
Zadanie udało nam się wykonać w terminie. Na tą chwilę trwają prace takie kosmetyczne związane gdzieś z poprawą terenów zielonych, takim dopieszczeniem, jak to się mówi, wisienka na torcie. No i procedury odbiorowe się rozpoczynają.
We wtorek w opolskim sądzie zapadł nietypowy wyrok. Satyra polityczna czy wspieranie agresji Rosji na Ukrainę. 5 miesięcy więzienia w zawieszeniu na rok usłyszał mężczyzna, który na swoim profilu w mediach społecznościowych wspierał napaść Rosji na sąsiada.
Taki symbol opublikował na swoim profilu Arkadiusz D. To Z, symbol wojsk rosyjskich prowadzących agresję na Ukrainie. O wpisie prokuraturę zawiadomił internauta.
Akurat w tym przypadku zawiadomienie zostało złożone przez osobę prywatną, która znała prywatnie oskarżonego i równolegle przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która też w ramach swoich obowiązków zajmuje się przeglądaniem sieci.
Spora część pracowników zlikwidowanej walcowni rur Andrzej w Zawadzkiem wciąż nie znalazła pracy. Od początku tygodnia zarówno oni, ale nie tylko, mogą zgłaszać się do Powiatowego Urzędu Pracy w Strzelcach Opolskich. Instytucja przygotowała program skierowany specjalnie do pracowników zwolnionych lub zagrożonych zwolnieniem.
Ten projekt w głównej mierze jakby skierowany jest dla osób zagrożonych zwolnieniem, już zwolnionych, bądź dla osób odchodzących z rolnictwa. Każda osoba otrzyma wsparcie takie obligatoryjne, pierwsze w projekcie to będzie konsultacja z doradcą zawodowym.
Dobrze wybrany zawód pozwala znaleźć pracę, która przynosi dużo satysfakcji, a o tej mogą mówić ogrodnicy, którzy zajmują się hodowlą chryzantem. Za nimi prawdziwie gorący okres.
Chryzantema ogólnie, no, Wszystkich Świętych to jest ich cały uroda. No. Owszem, oczywiście zdarzają się chryzantemy całoroczne też od wiosny, ale to jest typowy kwiatek na Wszystkich Świętych na cmentarze. No. No najbardziej odporne są na takie pogody chłodne, drobnokwiatowe. No one tam wytrzymują nawet do minus 2-3 stopni.
W środę informowaliśmy o makabrycznym odkryciu przy ulicy Hellera w Opolu. Znaleziono tam zwęglone zwłoki. Policja nie wyklucza żadnego scenariusza.
Policja prowadziła czynności od samego rana. Ofiary nie udało się zidentyfikować na miejscu, przez co nieznana była jej płeć.
Policjanci pod nadzorem prokuratury, który jest również obecny na miejscu, wyjaśniają szczegółowo okoliczności tego całego zdarzenia. Policjanci tam wykonują szereg czynności, zabezpieczają ślady, rozpytują świadków, zabezpieczają to całe miejsce.
Nad swoim miejscem zastanawiają się powodzianie z Paczkowa. Chodzi o kłopotliwy prezent od youtubera Buddy. Celebryta trafił za kratki, a poszkodowani w powodzi drżą, że przenośne domki, które od niego otrzymali, zostaną zarekwirowane na poczet długów.
Jesteśmy urzędem, administracją publiczną. Ja nie mam na chwilę obecną dalej jasnej informacji z Prokuratury Krajowej, czy te domy nie są, czy nie będą w przyszłości przedmiotem postępowania. Tego nie wiem.
Chcą przekonać mężczyzn, żeby regularnie poddawali się badaniom, bo to jedyna droga do szybkiego wykrycia i wyleczenia męskich nowotworów. W środę zainaugurowano kolejną edycję akcji Masz jaja, idź na badania. Jej uczestników łączy nie tylko szczytny cel, ale i wąsy.
Musimy trochę przełamać pewne stereotypy, które panują wśród mężczyzn, że badanie się różnego rodzaju, zwłaszcza to dotyczące badania jąder, jest niemęskie. To jest zupełna bzdura. Myślę, że ci wszyscy, którzy dzisiaj się tutaj zgromadzili, którzy będą ambasadorami tego przedsięwzięcia przez kolejne tygodnie, a najlepiej to udowadniają.
W czwartek informowaliśmy o tragicznej interwencji w Krzywiźnie pod Kluczborkiem. Podczas czynności prowadzonych przez policję zmarł 48-letni obywatel Ukrainy. Funkcjonariusze zostali wezwani do jednego z zakładów pracy, gdzie miało dojść do nieporozumienia między denatem a właścicielem firmy.
Policję wezwał właściciel jednej z firm. Sprawa dotyczyła nieporozumienia między nim a obywatelem Ukrainy. Mężczyzna stawiał opór i nie pozwolił się wylegitymować. Funkcjonariusze poinformowali go, że w takiej sytuacji zostanie zatrzymany i doprowadzony na komendę w celu ustalenia jego tożsamości.
Ten mężczyzna w dalszym ciągu nie podawał danych personalnych i policjanci przystąpili do zatrzymania tego mężczyzny. W trakcie zakładania kajdanek ten mężczyzna zasłabł. Policjanci, widząc, jaka jest sytuacja, odstąpili od tych czynności związanych z zatrzymaniem, a przystąpili do czynności resuscytacji krążeniowo-oddechowej.
Mężczyzny nie udało się uratować. Sprawą zajmuje się prokuratura.
Program Odbudowa Plus zakłada nową i lepszą infrastrukturę, która pomoże zabezpieczyć mieszkańców południa Polski przed kolejnymi klęskami żywiołowymi. W rządowej pomocy priorytetem jest jednak człowiek, o czym zapewniał w czwartek w Bodzanowie minister Marcin Kierwiński.
Ci, którzy mogą mieszkać w swoich domach, muszą mieć jak najwięcej wsparcia, żeby szybko rozpocząć remont, ale są tacy, którzy nie mogą wrócić ze względu na skalę zniszczeń, na przykład w Głuchołazach do swoich domów. I dla tych osób na bieżąco zapewniamy schronienie, lokum zastępcze, tak żeby mogli ten najtrudniejszy okres przetrwać.
Odkładany od 2019 roku remont w końcu zostanie zrealizowany. Popularnie zwany przez Opolan Żółtym. Most zamkowy w Opolu odzyska blask. Władze miasta zabezpieczyły pieniądze na ten cel w przyszłorocznym budżecie.
Długo czekaliśmy na uzgodnienia z architektem zabytków, konserwatorem zabytków. Mamy zgodę również na to, co budziło wątpliwości mieszkańców, na to, żeby mostek został żółty, bo poprzedni konserwator uważał, że niekoniecznie. Tymczasem żółty mostek to żółty mostek, a oczywiście stan techniczny też jest w stanie daleko niezadowalającym, stąd decyzja o modernizacji.
W piątek obchodziliśmy Dzień Wszystkich Świętych. To wyjątkowy czas dla większości Polaków. Z jednej strony święto katolickie, które przypomina o zmarłych, z drugiej masowe odwiedziny grobów bliskich oraz refleksja nad przemijaniem.
Dzień Wszystkich Świętych łączy się z zadumą, choć istotą święta jest radość i pamięć o zmarłych. 1 listopada to dzień wolny w kalendarzu, dlatego większość Polaków odwiedza groby swoich bliskich.
Teraz jadę do dziadków, do Pisarzowic, później do Zalesia Śląskiego.
No teraz oporządzamy, później o 14 na mszę tutaj z powrotem, później spotkanie z rodziną i wieczorem znowu powrót. Taką mamy tradycję tutaj.
W zadumie i żal mi osób, które zmarły z mojej rodziny.
Tłok na cmentarzach sprzyja złodziejom. Policjanci podpowiadali, jak zabezpieczać miejsca pamięci przed kradzieżą kwiatów i zniczy, ale również jak zadbać o bezpieczeństwo portfela, aby nie paść ofiarą kieszonkowca. Oprócz drogowej akcji znicz, policjanci prowadzą również inną, pod kryptonimem Hiena.
Możemy się zabezpieczyć, czyli idąc na cmentarz nie zabierajmy ze sobą otwartych torebek z dużą ilością gotówki. Najlepiej zostawić dokumenty w domu, mieć przy sobie tylko to, co niezbędne, trzymać to w takich miejscach, aby potencjalni kieszonkowcy nie mieli łatwego dostępu.
Cmentarz ewangelicko-augsburski przy ulicy Wrocławskiej to miejsce o bogatej historii, które popada w zapomnienie. Aby pochowani tam nie zniknęli z pamięci, zorganizowano kwestę, która ma przywrócić świetność dawnej nekropolii.
W zeszłym roku udało nam się pierwszy raz, tak, udało nam się zebrać prawie 18 tysięcy złotych i dzięki ofiarności mieszkanek i mieszkańców Opola został odnowiony krzyż przy grobach sióstr franciszkanek, czyli pierwszych pielęgniarek w Opolu.
Wczoraj obchodziliśmy Dzień Zaduszny. To czas modlitwy za wszystkich zmarłych, zwłaszcza za dusze odbywające w czyśćcu pokutę. A ze świętem tym związane były też ludowe wierzenia.
Zaduszki to czas, w którym wspominamy tych, których nie ma wśród nas.
Dwie sprawy możemy zrobić. Możemy ich powspominać i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby ich wspominać. Można zdjęcia pooglądać. Ta druga, o której powiedziałem, że być może jest ważniejsza, to modlitwa najzwyczajniej.
Przy drogach wciąż wyrastają nowe krzyże, które stanowią świadectwo drogowej tragedii. Dlatego też należy zadbać o swoje bezpieczeństwo oraz widoczność, która w okresie jesienno-zimowym jest niezwykle ważna.
My jesteśmy też pieszymi i wysiadając z auta powinniśmy przy drzwiach mieć właśnie oznaczenie, które rzucamy sobie łatwo na rękaw i w tym momencie, proszę Państwa, idziemy, jesteśmy widoczni.
Choć utwór Karolinka słyszał każdy, to nie każdy wie, że wszystko wskazuje na to, że jego bohaterka istniała naprawdę. Mowa o Karolinie Kleinert, która nie pochodziła z Gogolina, jak mogła wskazywać piosenka, a z okolic Dobrodzienia, gdzie także jest pochowana.
Karolinka była bardzo młodą dziewczyną, miała 18 lat, Karliczek miał lat 40, był żonaty i na tę miłość oczywiście nie zgodzili się rodzice. W związku z czym została wydana za mąż, założyła własną rodzinę. Nie zaznała tego szczęścia wynikającego z tego pierwszego zakochania się.
Ale Państwu życzymy tylko odwzajemnionych zakochań i spełnionych miłości. To już ostatnia informacja w dzisiejszym programie 7 dni Opolskie. Na kolejny tradycyjnie zapraszam w niedzielę o 18:10. A już za chwilę główne wydanie Kuriera Opolskiego, na które zapraszam w imieniu Katarzyny Skrzyszowskiej, która już na Państwa czeka w studiu. Ja dziękuję pięknie za uwagę i życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.